Cześć wam wszystkim. Wybił 100. odcinek, także nawet się ubrałem, o, w koszul <laughs> z długim rękawowem. Także jest, no, Francja, elegancja, odświętnie i w ogóle. I mam dla was dwa kawałki przygotowane. Pierwszy z nich. Co jest gorsze od kamyka w bucie? Ziarenko piasku w prezerwatywie. Cs, cs. Ciekawe, czy ktoś z was w ogóle miał taką przygodę. Nie chwalcie się tym, proszę. <laughs> Drugi. Facet w szpitalu jęczy, narzeka z bólu, nie może się ruszać. No praktycznie jest, połowę ciała ma sparaliżowaną. Przychodzi do niego ksiądz i mówi: synu, Jezus cię kocha. A facet mu odpowiada: kurwa, co by było, gdyby mnie nienawidził? <laughs> Udanego dzionka, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Ciao!